Siema, dziś wam pokażę, jak pobrać Need for Speeda Underground dwa. No, y, najpierw to musimy wejść na, w naszą przeglądarkę internetową. Tutaj wpisujemy uloz kropka uloz kropka to no, yy, i klikamy Enter. Tutaj wpisujemy Need for Speed Underground dwa. Need for Speed un, un, under, Underground dwa. Klikamy Enter. I szukamy naszego Need for Speeda. Ym. Weźmy o ten, bo ma dużo łapek w górę. Weźmy ten. Link w opisie oczywiście. Ym. Tutaj możemy sobie przetłumaczyć i będzie nam normalnie pisało pobierz. Ym, dobra, klikamy pobierz i przypisujemy ten kod z obrazka. Klikamy pobierz. No i tutaj się nam wyskoczyło pobieranie. To by było na tyle. No i subskrybujcie, komentujcie, jeśli pomogłem. Cześć.